Dobry wieczór. Nazywam się Piotr Kulpa. Jestem związany ze sceną i od samego jej początku, od, od samego zarania, czyli od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, od jesieni. Pamiętam to, pamiętam to dobrze. I związany jestem właściwie z tą sceną do dnia dzisiejszego, po trzydziestu latach. Wiąże mnie wspólny projekt, który realizujemy z Asią Rutkowską, Teatr Antidotum, Małe Zbrodnie Małżeńskie, Teatr po godzinach. Dzięki scenie I i gościnności Młodzieżowego Domu Kultury możemy tam realizować swoje pasje, <laughs> jak widzicie, po trzydziestu latach. <laughs> I już wkrótce zaprosimy Was na kolejną odsłonę, jak tylko ta cała zaraza minie. Poczekajmy jeszcze chwilę, zagramy jeszcze raz dla Was. Natomiast zanim zagramy, zapraszam Was już teraz, z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru, na obejrzenie materiału spółki Archeo, jak to ładnie ujął Stasiu Dębski. To jest materiał, który mm, przypomina wszystkie wydarzenia artystyczne, które miały miejsce na scenie i pod koniec lat osiemdziesiątych, czy też na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jeśli ktoś pamięta tamte czasy, to będzie oglądał to naprawdę z lubością. Ja sam, ja sam <laughs> za chwilę sobie też włączę i obejrzę, jak się spodziewam, fragmenty spektaklu Bławatki w reżyserii Stanisława Dębskiego, wspomnianego wcześniej, oraz z muzyką Janusza Grzywacza. Może ktoś mnie odnajdzie na tym spektaklu, a ci, którzy mnie nie znali z przeszłości, zastanawiają się, kim jest ten <laughs> starszy pan, który teraz przemawia i on, gdzie on tam fika na tej, na tej scenie. Także z ogromną satysfakcją, że takie materiały ujawniają się po latach, są archiwizowane. Zapraszam Was wszystkich na obejrzenie tego materiału. Jak mniemam, fascynującego. Zapraszam na wspomnienia i po prostu do obejrzenia. I do zobaczenia wkrótce na scenie I. Pozdrawiam.